Twórcy gry opublikowali oficjalny zwiastun wielkiego eventu, na którym pojawiły się nowości na nowy rozdział 7, mamy oficjalne zdjęcie mrocznej obecności, na event wróci Godzilla, Megazord i inni, dostaliśmy zwiastuny nowego rozdziału 7 oraz mamy ogrom wycieków na nowy rozdział i wielki event, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za 500 fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i nie zapomnij podbić tego filmu, przesuwając komentarze na bok na telefonie. Przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, do internetu trafiło ogrom i to naprawdę ogrom informacji na temat nadchodzącego wielkiego eventu, jak i co ciekawe nowego rozdziału 7, a cały odcinek zaczniemy sobie od oficjalnego zwiastuna nadchodzącego eventu. Dokładnie wczoraj wieczorem o godzinie 20 twórcy gry opublikowali na swoim Twitterze wpis, w którym napisali nam: nadchodzi rozliczenie, czy będziecie gotowi na wezwanie i data 29 listopada godzina 20, a do tego postu został dołączony 30-sekundowy filmik z całego tego wydarzenia. Sam filmik zaczyna się sceną, na której możemy zobaczyć pistolet szczeliny, dokładnie ten sam, który został użyty przez agenta Jonesiego w ostatnim evencie, który przeniósł nas na mapę Springfield, a zaraz dalej dzieje się coś, czego sam się nie spodziewałem, bo są tam wszystkie ważne postacie rozdziału 6. Zaraz na samym początku filmiku, po tej scence, gdzie pojawia się pistolet szczeliny, możemy zobaczyć macki Krakena, zaraz później pojawia się tam Godzilla i King Kong, potem pojawiają się statki Star Warsów, zaraz po nich widać Homera Simpsona jako giganta, który trafi na dniach do gry, a na końcu jest jeszcze Megazord. Te wszystkie rzeczy, które wam właśnie wymieniłem chwilkę temu, czyli właśnie Godzilla, King Kong, statki Star Wars, Megazord i Homer Simpson pojawią się na nadchodzącym wielkim evencie na żywo i będą pomagać nam w pokonaniu mrocznej obecności, która co ciekawe też jest na tym zwiastunie. Zaraz w samym środku tego filmiku oraz na samym jego końcu mogliśmy zobaczyć dokładnie dwa rzuty na nową mroczną obecność, jaka będzie na evencie i nie mówcie, że nie, ale jej wersja niekreskówkowa wygląda o wiele mroczniej niż wersja, która pojawiła się na tym wcześniejszym evencie kreskówkowym. Dodatkowo, kochani, na zwiastunie tym mogliśmy przy okazji zobaczyć jakąś zniszczoną wyspę czy coś w tym stylu i dużo osób myślało, że to wyspa nowego rozdziału, ale nie, ponieważ jest to mapa rozdziału 6. Tutaj dodatkowo macie zdjęcia tła lobby na evencie i tak jest to stara wyspa i to na nią powrócimy podczas nadchodzącego wielkiego eventu. Ale spokojnie, bo to nie koniec informacji na temat wielkiego wydarzenia, jakie pojawiły się w internecie, bo jest ich jeszcze naprawdę bardzo dużo i spokojnie do tematu zwiastuna rozdziału 7 zaraz sobie przejdziemy. Pozostając sobie jeszcze na chwilkę przy temacie nadchodzącego wielkiego wydarzenia, to tak teraz na moim ekranie w tle możecie zobaczyć oficjalną grafikę tego nadchodzącego eventu i jak widać jest tam agent Jones i Nadzieja oraz z tyłu za nimi jest jeszcze prawdopodobnie punkt zerowy. Na grafice tej mamy też dodatkowe informacje na temat eventu i dowiadujemy się, że event nosi nazwę Godzina Zero, startuje w grze 29 listopada o 20, tryb eventowy pojawi się w grze o 19:20, więc tryb na event też jest już pewny oraz event odbędzie się tylko i wyłącznie jeden raz. Tak więc, kochani, pamiętajcie, aby zalogować się tamtego dnia do Fortnite'a troszeczkę wcześniej, aby ominąć wszystkie kolejki i zapewnić sobie miejsce na wydarzeniu, tym bardziej, że będzie to naprawdę ogromny event, co widać po zwiastunie, więc serwery gry mogą stać mocno i to mocno obciążone. Ale spokojnie, kochani, na tym wydarzeniu, które będzie teraz w Fortnite, serwery gry powinny spokojnie sobie poradzić, ponieważ twórcy gry wymyślili nowy sposób, jak przygotować serwery na wielki event i widzowie, dzisiaj i jutro o 19:40 odbędą się przedwczesne testy trybu eventowego, w których każdy z Was może wziąć udział. Tak jak już wspomniałem Wam chwilkę temu, dokładnie dzisiaj i jutro o godzinie 19:40 w grze pojawi się tryb gry o nazwie Epic Event Testy, w którym gracze po wejściu nie dostaną spoilerów wydarzenia, tylko będą mogli oni przetestować serwery i przeciążyć po prostu serwery Fortnite'a. Twórcy gry dzięki temu będą mogli przygotować wszystkie serwery gry na datę 29 listopada godzinę 20, tak aby wszystko dobrze działało, więc jeżeli chcecie pomóc Fortnite'owi z serwerami na event, na ten kolejny, który będzie, wystarczy wejść do gry dzisiaj i jutro o 19:40 i po prostu im pomożecie. Sam tryb gry pojawi się w Fortnite dzisiaj chwilkę przed godziną 19 i pojawi się w menu wyboru trybów i za wzięcie w nim udziału dostaniecie 80 tysięcy expa, czyli jeden cały poziom, więc naprawdę warto tam wejść, żeby dostać przy okazji jeden cały level. W temacie samego wydarzenia pojawiło się też sporo spoilerów, aczkolwiek o nich pogadamy sobie na filmie jutro o 14:35, tak więc wyczekujcie jutrzejszego filmu. Skoro znacie już wszystkie nowe informacje na temat nadchodzącego wielkiego wydarzenia, przejdźmy sobie do tematu nowego rozdziału 7, bo w jego temacie mamy o wiele więcej ciekawych informacji, no i przykładowo dostaliśmy pierwsze zdjęcie wyspy nowego rozdziału, oficjalną jego nazwę i wiele innych przekozackich rzeczy. Ale po kolei, w ostatnich dniach, jak nie pamiętacie, twórcy internetowi z Fortnite'a zostali zaproszeni przez twórców gry na wczesny dostęp do rozdziału 7 i zostali oni zaproszeni do Los Angeles i wszystko to było wczoraj i to właśnie od nich mamy kolejne wycieki. Pierwszy wyciek, jaki pojawił się w internecie, to oficjalna nazwa sezonu pierwszego rozdziału 7 i teraz w tle możecie zobaczyć zdjęcie, które przedstawia nam właśnie jego nazwę i tak, widzowie, jest to oficjalna angielska nazwa nowego sezonu pierwszego rozdziału 7, lecz polskiej wersji jeszcze nie znamy. I tak wiem, że moglibyśmy to po prostu przetłumaczyć, ale przeważnie tłumaczenie te nie pokazuje nam dokładnej nazwy polskiej, jaka pojawi się potem w grze, więc będzie ona zapewne inna, jak to zawsze, ale to nie wszystko, bo kolejne zdjęcie, jakie trafiło do neta, to zdjęcie mapy nowego rozdziału i, kochani, na wyspie pojawi się znak Hollywood. No nie do końca będzie to taki typowy znak Hollywood, jak jest na świecie, tylko będzie to, kochani, znak Battlewood jako nawiązanie do znaku Hollywood, więc jest to kolejne potwierdzenie, że wyspa nowego rozdziału będzie związana ze Stanami Zjednoczonymi, ale spokojnie, to jeszcze nie wszystko. Na ostatnim zwiastunie darmowego skina, który pojawił się w grze po tej wcześniejszej aktualizacji, mogliśmy zobaczyć, że na jednej ze scen w tle był widoczny wielki diabelski młyn i jest szansa, widzowie, że jest to również jeden z fragmentów mapy nowego rozdziału 7, ale ten temat akurat nie jest potwierdzony.
No i wracając jeszcze sobie na chwilkę do tematu zwiastuna, którego pokazałem wam na początku tego filmu, tego zwiastuna wielkiego eventu, to pojawiła się tam jeszcze postać na motorze i jest to, kochani, zwiastun, że w nowym rozdziale 7 do gry trafi na 100% współpraca z Kill Bill, bo jest to ta postać, oraz wrócą też motory. Tak więc, kochani, współpraca z Kill Bill jest potwierdzona jako powracająca w nowym rozdziale 7, tak samo jak motory i co ciekawe, wrócą do gry te motory, które były na Mega City, chodzi o te szybsze, a nie crossy. No i kochani, przyszedł czas na informację, która większość was zaskoczy, ponieważ chodzi tutaj o strefę i jak jeszcze nie wiecie, to strefa w nowym rozdziale 7 zostanie mocno przekształcona i po raz pierwszy w życiu nie będzie to okrągła strefa, tylko będzie ona wyglądała troszeczkę inaczej niż do tej pory. W plikach gry istnieją wzmianki, że w trybie Battle Royale ma pojawić się specjalna strefa siódemki i likerzy już z plików, jakie są w plikach, pokazali nam, jak to będzie wyglądać i tak prezentuje się pierwszy rzut na to, jak będzie wyglądała sama strefa i jak widzicie, nie zawsze będzie ona w takim wyglądzie. Mimo wszystko od nowego rozdziału w Fortnite pojawi się całkowicie nowa strefa i co najważniejsze, kochani, będzie jej nowe działanie, które na pewno każdemu z was się spodoba i na pewno zmieni rozgrywkę w trybach turniejowych, o ile tam też się ona będzie pojawiała i sama strefa zmieni się też w pozostałych trybach gry. Tak więc nie tylko nowy rozdział 7 otrzyma nową strefę, ale też wszystkie pozostałe tryby, które właśnie ją mają, takie jak tryb Blitz, Reaktywacja i OG i innych, które też mają strefę i zapewne będzie to tymczasowe, aby twórcy mogli przetestować nową strefę i ma być ona zaraz po jego starcie. Informacje na temat dokładnego jej działania dopiero poznamy, no i co ciekawe, kochani, w temacie nowego rozdziału 7 mam dla was jeszcze jedną informację. W internecie pojawiły się kolejne dokładne zdjęcia wyspy, która pojawi się właśnie wraz z jego startem. Same zdjęcia macie widoczne na moim ekranie w tle i dokładniej i szczegółowo omówimy sobie je na filmie jutro, więc wyczekujcie jutrzejszego mocnego filmu na nowy rozdział 7. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat wielkiego eventu i nowego rozdziału 7, a jeżeli chcecie jutro odcinek na temat wyspy nadchodzącego rozdziału 7 i jego nowości, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz wyspa, a nie dość, że już jutro na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo jak zawsze dostaniecie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!